Witam was w kolejnym odcinku Wojti Opowiada. Dzisiaj mam dla was kolejną historię ze szkoły. W mojej szkole podstawowej nie było lekcji muzyki, dopiero w gimnazjum się pojawiły. Muzyka u nas była jedynie w postaci tych płytek z wesołej szkoły, które się dawało do magnetofonu i leciały jakieś piosenki typu roślinki w klasie mam i bardzo nie dbam. I muszę przyznać, mi to trochę przeszkadzało, bo jak byłem mały, myślałem, że umiem śpiewać i chciałem się tym wykazać, nie? To pewnego dnia przychodzi nasza nauczycielka i mówi: dzieci, dzisiaj będziemy uczyć się śpiewać. Pokażecie mi, jak śpiewacie, zrobimy konkurs piosenki i ten, kto wygra, dostanie plastusia. Plastuś był taką małą plastikową figurką, która wyglądała trochę jak Kulfon z Kulfona i Moniki. I ona chyba była jakąś maskotką tej wesołej szkoły czy coś takiego. No więc, uz- sam konkurs na śpiewanie miał się odbyć w takim dziwnym miejscu, które ja lubiłem nazywać halą. To była taka hala gimnastyczna, w której był taki dziwny balkon. Postawili nam tam taką śmieszną estradę zrobioną z materaca, po prostu materac był. I mieliśmy na to wchodzić i tam śpiewać do mikrofonu, nie? I ja już się zacząłem wtedy naprawdę denerwować. No i była, i by, <laughs> no i był, no i był y, konkurs. Na początku wywołano parę dzieciaków, które śpiewały jakieś takie tam typowe dziecięce piosenki typu, nie wiem, y, kocham swoją mamę, babcia wróżka, jakieś piosenki z wesołej szkoły, jakieś Zuzia, lalka nie Duzia. No, po prostu śpiewali takie rzeczy i no i to było nudne, już mnie to wkurzało, chciałem wyjść stamtąd. I wtedy na scenę wszedł Rudy. I, i pod, podświadomie wiedziałem, co zaraz będzie. I się dobrze, kurwa, zgadłem. To co lubimy, ta ta ra, ta ta ra, to co lubimy, i, i. Myślałem, że mi oczy wypadną. To było takie wkurwiające, to to co lubimy było takie wkurwiające, nikt tego w szkole nie lubił, nikogo to nie śmieszyło i to było takie denerwujące, że nawet nie umiem tego opisać słowami. Wyobraźcie sobie najbardziej denerwujący, cringe'owy mem, jaki w życiu widzieliście i podwójcie ten cringe, który odczuwaliście, jak go widzieliście miliard razy. To wtedy zrozumiecie, jak się czułem, jak widziałem, jak ten przygłup śpiewa do całej, całej szkoły, rodziców, nauczycieli, to swoje pieprzone to co lubimy. Oczywiście rodzice potem klaskali, żeby być mili, ale Matko Święta, widać było, że oni po prostu ukrywają ten ból egzystencjalny, jak to słyszeli. Następny w konkursie był Montezuma. To był dzieciak, którego tak nazywałem, bo brzmiał jak ten dzieciak z Ekspresu Polarnego, który mówił Montezuma, król Azteków. Otóż on wziął, wszedł na scenę i zaśpiewał Gangsta's Paradise. Spróbuję wam to zrekonstruować, tak jak to trochę pamiętam. On tak trochę szeptał do tego mikrofonu, tak It's party pastela, gida dexta peleda, i wa i yo da du di. Po raz kolejny myślałem, że chyba wyjdę z tego cringe'u. Pamiętam, woźny wtedy wszedł na tą scenę i powiedział: ale młody raper nam tu rośnie. <laughs> <laughs> Rudy wtedy koło mnie usiadł i powiedział: podobał ci się mój występ? Ja powiedziałem, że tak, bo chciałem, żeby się odpierdolił, a on: przecież ty nie lubisz! Czemu mnie oszukujesz? Powiedziałem mu, żeby mi dał spokój, bo jestem chory, zmyśliłem to, bo naprawdę nie lubiłem tego kolesia, on wszystkich tak w szkole denerwował. A on: nie, wiem, że ty nie lubisz i mam dla ciebie niespodziankę. Oglądaliśmy, oglądaliśmy, oglądaliśmy i nagle, nagle z dupy patrzę, że Rudy idzie na scenę. Jakieś dziecko tam śpiewało coś, nie? Rudy tak go złapał i tak coś tam do niego burknął, szepnął i weszedł na scenę. Weszedł na scenę i zaczął mówić jakiś bełkot. Dla pana Wojtusia specjalny występ. I się zaczął drzeć. To co lubimy, b, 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 to co lubimy. No, znowu śpiewał to gówno. Jakiś kurwa nauczyciel, dość! I wziął go ze sceny, kurwa. To było, teraz to jest śmieszne, ale wtedy mi się płakać chciało, muszę przyznać, bo już miałem tego dość. I... I mnie wywołano. Wywołało mnie do... Wywołano mnie na tą estradę i weszłem na ten materac. No i jak tylko przyłożyłem mikrofon do ust, to Rudy wstał z publiczności i to co lubimy! Rozpłakałem się, miałem tego dość. On się jeszcze do mnie wyszczerzał, śmiał się kurwa i wyszedłem. Wyszedłem cały, trzasnąłem drzwiami, pamiętam, prawie szyba wyleciała w tych drzwiach i, i wyszedłem po prostu. Wyszedłem na boisko, wkurzony i usiadłem sobie przy płocie i no i, no i siedziałem po prostu. Siedziałem i podczas gdy ta reszta śpiewała tam sobie w tej, tej. Potem przyszła moja pani wychowawczyni i tak miło mi powiedziała, co się stało, Wojtusiu, coś takiego. Powiedziała mi, co tam się, spytała się mnie, co się stało. Ja jej powiedziałem, co się stało. No i wróciłem na tą estradę, nie? I usiadła koło mnie ta nauczycielka, żeby już się do mnie nie przypierdalał ten Rudy, nie? I dobrze, że wróciłem, bo dzieciaki zasabotowały komuś występ, nie? Wtedy jedna dziewczynka śpiewała piosenkę, taką chyba, nie wiem, jakąś arabską czy coś takiego, tak brzmiało tak. To oczywiście brzmiało tak ciulowo, ale wtedy na scenę wlazł A C D C, czyli jeden z dzieciaków, którzy wyglądali jak Pilarmeni z JoJo i kurwa on był taki straszny głupi idiota i był strasznie złośliwy wobec małych dzieci i wydarł się: rozkurwiamy tę budę! D J gówno! Wszyscy się wystraszyli, jakieś małe dzieci pouciekały, kurwa. Kurwa, ja się zacząłem śmiać, bo mnie to roześmieszyło. I potem pokazał na tłum i kto chce dostać snajpera? <laughs> Rudy się wydarł, ja, ja, bo on oczywiście jak zwykle chciał mieć atencję, no i A C D C jebnął w niego kurwa zeszytem. <laughs> I tak, zaśpiewam wam dzisiaj piosenkę o tym, jak rozkurwię tą budę, rozpierdolimy ją, podpalimy ją. Nauczyciel go ściągnął ze sceny. I tutaj muszę przyznać, że się skończyły śmieszne rzeczy. Reszta to były po prostu normalne, znowu dzieczne piosenki. Ale tego, tego nie zapomnę nigdy. Nigdy nie zapomnę tego konkursu śpiewającego. Mam nadzieję, że wam się podobała kolejna historia z mojego życia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!